Witam serdecznie na kanale Centurion. Jak widzicie, to co za mną, to spakowane już jest, chociaż musicie wierzyć mi na słowo. Esi Hunglas też. I można iść. Słuchajcie, założyłem sobie okularki, bo ta lampa to normalnie wzrok wypala. Postanowiłem e, zrobić w ten sposób, że a, chciałbym zrobić zapowiedź. Wybieramy się dzisiaj z Mariuszem Traperem do lasu. Jak nic nie stanie na przeszkodzie, bo do ostatniej chwili nie trzeba być pewnym siebie. No i tam będziemy czynili naszą leśną powinność. Chcielibyśmy bardzo Was zaprosić do tego, żebyście mogli z nami uczestniczyć. No i choć moglibyśmy w zasadzie pójść jutro w dzień czy w niedzielę, bo jest wolny dzień od pracy, Mariusz pracuje, ja też, a to jednak mm, mamy jakąś taką wielką radochę czy przyjemność, by skorzystać z tego zupełnego spokoju, jakim daje cisza nocna w lesie. I tak sobie pomyślałem, że dla niektórych z Was może to być fajne pokrzepienie.
Powiem Wam tak, że mm, przez ten czas, który ten kanał jest prowadzony, znalazło się kilka takich osób, które trwają wiernie gdzieś w komentarzach. Są osoby, które odeszły, obraziły się, pogniewały, ale ja nie o tym. Ja o tych, którzy gdzieś zawsze czerpali radość i przyjemność szczerą z przekazu, który jest na kanale Centurion. Czy to w czasie, kiedy ja byłem sam, czy byłem z panią profesor, czy byłem z Mariuszem Traperem, czy byliśmy we trójkę, to te osoby taką radość i przyjemność czerpały. No i teraz, biorąc pod uwagę, że jest taki szczególny jakiś okres w czasach, w których żyjemy, że mówi się o pandemii, o wirusie, no i to powoduje, że występuje nie tylko koronawirus, ale też koronaświrus, czyli ludzie niektórzy po prostu w jakiś sposób nie okazują rozsądku, dają się zwariować, ponosić i to jest zrozumiałe. Ja na przykład znam przypadek, gdzie kobieta tak zastraszona, że po prostu pies sika na balkonie, oddaje odchody, żeby nie mówić już po prostu potocznie, na balkonie, bo ona się boi wyjść po prostu na zwykłe powietrze, prawda? No i z jednej strony można zrozumieć takie postawy, a z drugiej strony się dziwić. Ja nie będę zachęcał do jednych postaw czy do drugich, natomiast zawsze gdzieś droga środka, zrównoważenia i tak dalej. I pomyślałem sobie, że normalnie mógłbym zrobić film, puścić, wrzucić, obejrzelibyście, jedni by się wypowiedzieli tak, drudzy tak, i ileś tam wyświetleń by było. Normalnie byśmy porobili to, co się robi na wyjściu krzesiwem, nożykiem, patykiem.
Ale pomyślałem sobie, że jak zrobię taką zapowiedź i przekażę Wam po prostu trochę słów takich pamięci o Was, otuchy, że nie idę, aby nakręcić film, aby tylko gdzieś samemu posiedzieć, zresetować się, odpocząć, że tak powiem, zjonizować z glebą, nazwijmy to tak, ale że idę zrobić to z myślą o Was właśnie. No, w pierwszej kolejności z myślą o tych, których znam. Czy to osobiście, czy znam, można by powiedzieć też osobiście, bo po prostu tych, którzy wpisują się na stałe, to po prostu czuję się tak, jakbym po prostu z nimi przy jednym ognisku nieraz siedział. Dziękuję Wam za to wszystko. Oraz szeregu tych osób, które zasubskrybowały, a nie zostawiają komentarzy. Więc taki jest kanał Centurion. Celowo nie jest to film z lasu, bo chciałbym, żeby był on po prostu zapowiedzią. Nie wiem, czy to dobry pomysł Wam się wyda, czy zły, czy średni, czy jaki, czy owaki, jak to ocenicie, ale w każdym bądź razie Centurion zapowiada, że planuje iść dzisiaj do lasu. No i trzeba będzie zrobić jakiś haszczung, no i coś zjeść. Także cóż, tak jak na misiu, pan jeździsz w ostatniej paróweczce hrabiego Barykenta? Ja. Albo co? Albo pojedziemy. No i myśmy z Mariuszem tak się uśmieli, że powinna być taka scenka, jak ja podchodzę i powiedzieć tak: to pan jeździsz w tym bushcrafcie? A Mariusz tak: ja. Albo co? Albo pojedziemy. Najpierw do Puszczy Świętokrzyskiej. W końcu muszę coś zjeść. Także taka zachęta z mojej strony i zapowiedź. A poza tym, biorąc pod uwagę, że mam tu jeszcze możliwość tak jakby oficjalnie z kuźni, jak na telewizorze, przekaziorze, niczym w wiadomościach albo w innym dzienniku telewizyjnym, e, chciałbym Wam życzyć wytrwałości w tych dniach, zdrowia Wam życzyć w tych dniach, o ile możliwe zadbanie nie tylko o higienę i tak dalej, ale również o higienę umysłu, o poczucie humoru, które czasami nawet w smutnych chwilach e, potrafi czasem człowieka wzmocnić.
To tyle z tego krótkiego przekazu, zapowiedzi. Zapraszam Was serdecznie do tego, co dzisiaj nakręcimy, co dzisiaj zrobimy w lesie. Nie będzie to jakiś film rewelacyjny, jakiś super specjalny, ale będzie miał on swój klimat, taki, jaki jest pożądany przez tych, którzy świadomie zasubskrybowali ten kanał i którzy wiedzą, czego się spodziewać. Także las wzywa, muszę ruszać. Przekazuję Wam póki co moje ukłony serdeczne i e, chciałbym Wam w ten sposób jeszcze raz podkreślić, dać znać, że myślę o Was, siedzących w domu lub muszących z konieczności wyjść do sklepu albo do miejsca pracy i to, jakie Wy możecie mieć myśli związane z tym, no, w zależności w jaki sposób poddajecie się pod przekaz informacji, prawda, bo te informacje są różne i, i ważne, żeby dbać o higienę umysłu. Natomiast kwestia wyjścia do lasu to, tak jak powiedziałem, są różne nakazy, zakazy. My tutaj w Świętokrzyskim mamy dobrze, fajnie, także na Waszą korzyść, dla Waszej radości, dla Waszej przyjemności ten film. No i oczywiście te, które bardziej Was zainteresują zapewne film, filmy, no jak to u Centuriona na kanale z lasu. Także co ja tu mogę powiedzieć? Wystarczy, prawda? Zapraszam do użytkowania kanału Centurion i obejrzenia następnych filmów, które tutaj już we dwóch z Mariuszem będziemy chcieli Wam przedstawić. Oczywiście, jak to u nas bywa, na totalnym spontanie.